Cześć, witam Was jak zawsze serdecznie. Chciałem poinformować Was, że rozpoczęto pracę nad elektronicznym amatorskim rejestrem połowu ryb. Decyzję taką podjął Zarząd Główny Polskiego Związku Wędkarskiego w dniu dwudziestego trzeciego marca na swoim po- posiedzeniu. Komisja do spraw cyfryzacji ma się zająć opracowaniem specyfikacji zamówienia i aby aplikacja, o której wcześniej wspomniałem, została rozbudowana o moduł umożliwiający rejestrację amatorskiego połowu ryb. Jest to postulat, o którym rozmawiamy od dłuższego czasu. Całe środowisko wędkarskie mówi o tym w mediach społecznościowych, bo chcieliśmy, aby w dwudziestym pierwszym wieku, w dobie takiego rozwoju internetu, informatyki, ten rejestr po prostu przeszedł do lamusa, który, jak widzicie, jest coraz większy. Kiedyś był o pięćdziesiąt procent mniejszy, a teraz zwiększa się coraz bardziej, jest coraz grubszy, coraz mniej wygodny do noszenia i często się zdarza, że zapominamy o nim. A tak dzięki popularnym smartfonom będziemy mogli rejestrować to. Cieszy nas to, że Zarząd Główny, myślę, że tu wyrażę wolę wielu wędkarzy, nie tylko swoją, pozytywnie podszedł do tego tematu przez nas zgłaszanego, aby ułatwić nam wszystkim wędkowanie nad łowiskami P Z W. Kiedy przeczytałem tę informację, nasunęło mi się takie jeszcze jedno spostrzeżenie. Wiecie, to jest taka zasada, jak dostajemy palec, chcemy troszeczkę zawsze trochę więcej, sięgamy po dłoń. Czy przy tym module, rozbudowie, rozbudowaniu o ten moduł rejestru amatorskiego połowu ryb nie dokonać takiego, takiej funkcji, żeby w tym module można było, jeżeli wpisuję dane łowisko, przeczytać, co to jest za łowisko, krótka charakterystyka i czym to łowisko było zarybiane w okresie roku, maksymalnie dwóch, abyśmy wiedzieli, czego możemy się spodziewać i jaka tam ryba pływa. Zdajemy sobie sprawę, że wędkarze po to jeżdżą nad wodę, żeby niejednokrotnie zabrać tą rybę i żebyśmy wiedzieli, Od razu dzięki tej aplikacji, że nie dość, że rejestrujemy, czyli jest na bieżące, przepraszam, jest na bieżąco podane, ile tych ryb żeśmy odłowili i byśmy wiedzieli, jak, jaką ilością łowisko zostało zarybione i jakiego rybostanu tam się można spodziewać. Nie będę już przedłużał tego filmu. Życzę Wam wszystkim wesołych, spokojnych i zdrowych świąt w gronie rodzinnym, a po świętach, abyście łowili ryby, o, o których zazwyczaj marzycie i które chcecie złowić, jadąc nad łowisko. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach.